Päivän gladiaattorit, aikamme supersankarit astuvat rooleihinsa.
I have never, never, ever known tension like this.
Witam wszystkich ligowiczów. Zapraszam Was na zapowiedź Grand Prix Malezji, w której chciałbym Wam przedstawić parę informacji o torze, ale to głównie w onboardzie wykonanym przez Maxiora razem z jego komentarzem. Ja głównie chciałbym skupić się na statystykach i domysłach związanych z tym Grand Prix, a więc pełną nazwą toru widzicie na planszy. Tor jest zlokalizowany w Kuala Lumpur w Malezji. Długość toru to około pięć i pół kilometra. Ilość okrążeń, którą pokonamy podczas najbliższego Grand Prix to trzydzieści cztery plus Formation Lap. Rekord toru należy do Juana Paulo Montoyi. Jest to rekord z Real F jeden, zaś rekord naszej ligi wynosi minuta dwadzieścia dziewięć siedemset osiemdziesiąt dwa z sezonu czwartego. Kierowcą, który wykazał się tak wspaniałym okrążeniem, był Przemysław, niestety nie jeżdżący już w naszej lidze. Teraz powinniście zobaczyć planszę zwycięzców z poprzedniego sezonu. Wygrał Witek jeżdżący w Renault, autografy po zapowiedzi. Zaraz za nim, czyli na drugim miejscu, plasował się pamiętny Fire z Williamsa, zaś trzeci był Kenia z McLarena. Przypomnę, że kierowcy rok temu mieli do pokonania więcej okrążeń w wyścigu niż ma to miejsce w tym roku, a więc o zwycięstwo było bardzo trudno. Teraz czas na trochę kalkulacji i domysłów. Jeśli chodzi o głównych pretendentów do zwycięstwa w tym Grand Prix, no to odpowiedź jest chyba bardzo prosta. Jeśli Figo wystąpi, myślę, że pierwsze miejsce jest zarezerwowane właśnie dla niego. Moim zdaniem tylko koszmarny błąd może pozbawić go wygranej. Ewentualnie do walki mogą włączyć się Przemek S T R, Maxior lub Bogos. Ogólna klasyfikacja kierowców mówi sama za siebie. Z kompletem punktów na górze tabeli widnieje Figo. Jeśli tak dalej pójdzie, sytuacja nie zmieni się. Teraz przyszła kolej na długo oczekiwany onboard wykonany przez Maxiora. Niestety jego komentarz pod względem gatunkowym oczywiście pozostawia wiele do życzenia, zaś pod względem opowiadania i komentowania, co się dzieje na torze, yy, po prostu jest perfekcyjny, więc zapraszam do oglądania.
Rozpoczynamy okrążenie toru Sepang, prosta startowa, prędkość około trzystu kilometrów na godzinę na siódmym biegu. Dojeżdżamy do dwóch pierwszych zakrętów, zbijamy do drugiego biegu, prędkość około osiemdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. Bardzo ważne wyjście z drugiego zakrętu, ponieważ musimy osiągnąć dobrą prędkość na końcu krótkiej prostej. Dojeżdżamy do końca prostej na siódmym biegu, prędkość około dwustu dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę, zbijamy do drugiego biegu, zakręt w prawo. Następnie szybkie łuki lewy, prawy. Bardzo ważny, dobry balans bolidu. Przejeżdżamy je na szóstym biegu, prędkość około dwustu trzydziestu pięciu kilometrów na godzinę, krótka prosta, dojeżdżamy do końca jej na siódmym biegu i bardzo ważne zakręty i trudne zarazem, prawy, prawy, przejeżdżamy na czwartym biegu. Teraz krótka prosta, znowu dojeżdżamy do następnego zakrętu, prę-, siódmy bieg, zbijamy do drugiego i zakręt w lewo. Teraz na, na wyjściu jest do-, ważna dobra trakcja. Dojeżdżamy do następnego zakrętu na piątym biegu, zbijamy do trzeciego. Ważne dobre wyjście, żeby dużo tutaj nie stracić. W następnych łukach lewy, prawy, w których nie odejmujemy gazu. Szósty bieg, zbijamy do drugiego i bardzo teraz ważne wyjście, żeby osiągnąć jak najlepszą prędkość na końcu prostej, na której można usnąć. Dojeżdżamy do końca prostej, siódmy bieg około trzystu kilometrów na godzinę. Teraz ważno, bardzo ważne wyjście z tego ostatniego zakrętu, nie możemy w nim za dużo stracić. I to było okrążenie toru Sepang z Maxior dziewięćdziesiąt jeden.